Cześć! Jak się bawicie? Świetnie! Zobacz, jakie mamy duże lody! Wow, mogę spróbować? Ja też bym nie odmówiła. O rany, spójrzcie, jaki z niego przystojniak! Chyba się do mnie zakochał. Wysyła do mnie sygnały. Jest naprawdę przystojny. Zwykły koleś, co w nim takiego? O, to moja szansa na lody. Ej, przystań! Jak ci nie wstyd? Nie uczyli cię, żeby nie brać cudzych rzeczy? O, lody same do mnie przyszły. Nie mogę przegapić takiej okazji. No nie złość się na mnie. Co się stało, to się nie odstanie. Pogięło was? To były moje lody. Lili, nie spodziewałam się tego po tobie. Lubicie jeść? W takim razie czas na challenge na kazaza. Co nas czeka w pierwszej rundzie? Rewelacja. Dziewczyny, czy kiedykolwiek widziałyście większy i bardziej apetyczny tort? Chcę go zjeść. Pila, najpierw musimy zdecydować, kto będzie lizał, kto gryzł, a kto patrzył i zazdrościł. Proponuję zrobić to za pomocą kart. Dziewczyny, ja będę lizał tort. A ja będę go gryzła. Mam więcej szczęścia niż ty. Ja będę musiała po prostu poczekać na kolejną rundę. Wiem, nie wolno mi dotykać ciasta ustami, ale nikt nie wspominał nic o palcach. Miam! Ej, ręce plecz od tortu! Przecież ja mam go jeszcze lizać! Po co to zrobiłeś? Dobra do dzieła! Zaraz zliżę cały pyszny krem z tego tortu. Wystarczy! Mam jeść tort bez kremu? To niesprawiedliwe. Ale dlaczego? Mam pełne prawo zliczać tyle kremu z tortu, ile zechcę! Nikt nawet się ze mną nie podzieli! Jenny, dzięki za pomoc! Czeka na mnie pyszne ciasto! A ja mam jeszcze trochę kremu na twarzy! Jedz sobie krem ze swojej twarzy, a ja wciągnę cały kawałek tortu! Lili, może jednak się ze mną podzielisz? I z Jenny oczywiście. Nie ma mowy. Tak? Wiesz, jak kończą tacy chciwi ludzie? Właśnie tak. Co ty narobiłeś? Jestem cała w torcie. zamiast deseru mam tu wielki bałagan. Myślisz, że tak po prostu to zostawię? Nie mam mowy. Ej, gdzie ty to rzucasz? Jak śmiesz? Mike, za wcześnie się cieszyłeś. Tobie też się dostanie. Ha, szkoda, że nie widzicie swoich słodkich minek. Co to za zapach? Hey. Czy to wydobywa się spod klosza? Chyba tak. Mike, podnoś. Musimy się dowiedzieć, co tak śmierdzi. Ojej! Na widok tej ryby robi mi się niedobrze. Obrzydliwa! Wylosujmy szybko karty! Im szybciej to zrobimy, tym szybciej pozbędziemy się tej paskudnej ryby. O, rany będę musiała ją lizać! Teraz cieszę się, że będę musiała tylko patrzeć. Ojej! Muszę być ostrożniejsza. Co? Nie! Na pewno tego nie ugryzę! Jak to nie? Dobra, zaczyna ten, kto oblizuje! No to ja. Dobra, myślę, że dam radę. Liznąłeś, ale to nie wystarczy. Ryba musi być całkowicie polizana. Dlaczego? Zaraz wymiotuję. To okropne. Zaraz ci pomogę, mój drogi. No co za ubaw. Bez twojej pomocy Mike jeszcze długo lizałby tę rybę. Fu, to chydne. Najgorsza rzecz, jaką w życiu jadłem. I wszystko przez lili. Będę musiał się na niej odegrać. No cóż, ja oblizałem rybę, a teraz ty musisz ją zjeść. Smacznego! To na co czekasz? Żuj! No nieźle, poszło super! Fuu, co za smród! Dojadaj ją! Spadaj, nie zamierzam nic dojatać! A, dlaczego wszystko leci na mnie? To bolało! rybie na pewno czeka na nas coś smacznego. Przekonajmy się. Nie ma zakra! śmierdzi gorzej niż ryba. Dziewczyny, pospieszmy się i losujmy karty. Niestety będę musiał to ugryźć. Tyle wygrać. Będę was obserwować, ale mam szczęście. O nie! Będę musiała to polizać. Dobra, jestem silną i odważną dziewczyną, więc zrobię to szybko. Najważniejsze, aby zabezpieczyć się przed tym zapachem. może mi w tym klamerka. Patrz jak się wciągnęła. Chyba jej się podoba. Fajna klamerka, co? Fu, oddajcie mi ją. Nie wytrzymam tego. Lepiej wezmę drugą. Mike, twoja kolej. Nie wierzę, że muszę to jeść. Spróbuję. Fu, nie, to niewykonalne. Musisz go dojeść. Dawaj, dawaj. Dobra. Najważniejsze to wstrzymać oddech. Och, chyba. Trudniejszego zadania w życiu nie miałem. No, w końcu pozbyliśmy się tego śmierdziucha. Tak, w końcu można wziąć głęboki oddech. Dziewczyny, zawsze się cieszycie. Nie, niedobrze mi. Nie też. Tracę równowagę. Wow, nie wiedziałem, że moje beknięcie może mieć taką moc. Wiecie co? To w sumie jest całkiem zabawne. Mam nadzieję, że tym razem będzie coś dobrego do jedzenia. Okay. Jeszcze nie podniosłam pokrywy. Mogę to zrobić? Ups, nie zazdroszczę temu, kto będzie musiał lizać tego kaktusa. Może nie jest kujący. Jednak jest! Z palca starczy mi igła. Biedna Jenny, dobrze, że zawsze mam przy sobie plaster. Wyciągnę kole i zakleję ranę. Już nie będzie bolało. Dzięki, jesteś kochany. Pora losować karty. Ura, znowu mi się udało, super. O nie, za jakie grzechy. Co? Nie ja będę musiała to gryźć. Naprawdę? To straszne. Jenny, ty pierwsza. Nie ma mowy, ty zaczynaj! Ty! Nie, ty! No Jac już! Lisz! Ty pierwsza! Nie, ty! Wystarczy, zagrajcie w kamień papiernożyce! Przez was już nie boli głowa! Dobra, kamień papiernożyce! Wygrałam! To oznacza, że ty zaczynasz! Zrobię to ostrożnie, żeby igły nie wbiły mi się w język. Zobaczcie, ile ich jest! Przeszły na wylot! jak to boli! Co ja teraz zrobię? Będę musiał odciąć sobie język. Żartowałem! To nie jest prawdziwy język! Co? Nie jest prawdziwy? Bierz się do roboty. Lisz go prawdziwym językiem. Po co mam się męczyć? Ogole tego kaktusa! Przestań, to był błąd! Co? O, Lili, przepraszam, nie chciałem. Kaktus jest teraz bez igieł. Mogę go polizać. Wcale nie jest już taki straszny, ale smakiem na pewno nie powala. Spróbuję. Z nas wszystkich tylko ja poczułam jego igłę. Jakie to niesprawiedliwe. Fuj, smakuje jak trawa, okropieństwo. Ew! Mam już was dosyć. Dlaczego to wy macie pecha, a mi się za to dostaje? Nie powinno tak być. Następnym razem bądźcie ostrożniejsi. Podnieśmy pokrywkę razem. No, wreszcie coś pysznego. Pospieszmy się i losujmy karty. Zobaczymy, kto ma szczęście, a kto pecha. Ale najpierw porządnie przetasuję. Świetnie, nie poczuję smaku tej gumy, ale za to kaktusa i ryby jak najbardziej. Kura, będę rzuć gumę! I to jest prawdziwe szczęście. Lizanie gumy? No nie wiem. Lili, daj mi to. Zacznę pierwsza. Guma jest bardzo smaczna, więc może lizanie jej wcale nie jest takim złym pomysłem. Mogę rozwinąć tarolkę i polizać każdy milimetr gumy. I już ślinka cieknie. O nie! Obślinisz mi całą gumę! Nie pozwolę na to. Wow, ale dobra! Nie, no to już teraz wygląda strasznie obrzydliwie. Zniszczyłaś moją gumę. Nie chcę już jej. Smacznego. Muszę spróbować. Nie dam rady. O nie, to obrzydliwe. Spójrzcie, jaka włochata ta guma. Dziewczyny, szybciej dowiedzmy się, co nas czeka w ostatniej rundzie. Tylko jedno małe ciasteczko. Niewiele. Ale ktoś z nas będzie miał szczęście. O. Sprawdźmy kto. Co za porażka! Chociaż zasady są po to, żeby je łamać. Po prostu je zjem. Chyba śnisz, nie pozwolimy ci na to. Usiądź wygodnie i patrz jak zjadamy to pyszne ciasteczko. Będę je gryźć. Super! A ja tylko lizać. Przecież to nie ma sensu. właśnie że ma, bo ja zaczynam. Wyliżę całutki, pyszny kremik ze środka. Nic ci nie zostawię. Co? Krem? Tylko nie to. Tak tak, a ty dostaniesz orzech o smaku mojej śliny. Hej, co, obrzydliwe! Czy muszę tego próbować? No a jak? Sój, no zaraz zwymiotuję. Nigdy nie myślałam, że oreo może być tak obrzydliwe. Ej, co to ma być? Dlaczego wszystko co obślinione zawsze leci na mnie? Ochyda! Oh, Subskrybuj, kaza, aby nie przegapić innych przezabawnych challenge'ów I napisz w komentarzu, komu z dzisiejszego odcinka najbardziej dopingowałeś. he <laughs>